Proszę bardzo, jest Dawid. Dawid śmiga, a D J go kręci. O, coś grubo pokazał. A tak się zdarzyć może. Dobra, nic się nie stało, trzymaj się. Dasz radę? Młody synek to wstanie. Może i nie. Dobra, wszystko się kręci cały czas. Dawaj. To jest zawodowy narciarz. Hop, siup. Do przodu, do, do przodu, do przodu. O! Ale by sobie poradzili, synek wstał. Słoneczko świeci. Także jest bajka. O! Pięknie. Śniegiem zasypało. No i se śmiga, ja sobie będę jechał za tobą. Trochę piździ nawet, ale to nic. Człowiek da radę. Tak jest, Dawid zawodowo, raz w lewo, raz w prawo. Jest bajka, synek. O, sobie widzę młody nakręcił się grubo. Ups. O, się ludzi narobiło. I to był Dawid dla Państwa. Było grubo.
Peace and love.